Gratulacje za wygrany wczorajszy mecz. No, niektórzy narzekają na styl, ale chyba no, nie mógł być jakiś porywający styl po takich ciężkich treningach, jakie mieliście.
No tak, nie wszyscy są zadowoleni ze stylu. My pewnie też nie wiemy, że możemy grać lepiej, ale, ale były też fajne urywki tego spotkania. Było dużo akcji oskrzydlających. <clears throat> Gdyby w pierwszej połowie zakończyła się chociażby jedna sytuacja bramką, by było znacznie lepiej.
Jak w ogóle postrzegasz to? Mają już w ogóle obciążenia te treningowe opadać? Dzisiaj już widać, że chyba mniej już było takiej ciężkiej pracy.
Znaczy, no nie wiem, nie chcę tutaj, że tak powiem, wchodzić w kompetencje trenera. Wczoraj był mecz, dlatego dzisiaj pewnie lżejszy dzień. No nie możemy, że tak powiem, cały czas zasuwać na, na najwyższych obrotach. Dzisiaj, tak jak mówię, dzień takiego oddechu po, po ciężkim meczu jak najbardziej zasłużony.
Jesteście już w pełnym gronie, zdążyliście już porozmawiać, jak tam chłopaki po tych fetach w Niemczech <laughs> doszli do siebie.
No na pewno <laughs> było wesoło, że tak powiem, no bo e, tak, takie okazje trzeba uczcić. E, no ale teraz się zaczyna praca, tak? Jesteśmy wszyscy razem i, i musimy się naprawdę dobrze zgrać, żeby, żeby ten turniej nam wyszedł.
No i wyszło słońce dla reprezentacji Polski.
No i bardzo dobrze, oby tak było w czerwcu. Mam nadzieję, że, że ten turniej będzie nasz.
Dzięki.
Dzięki.